Epidemia koronawirusa trwa. Wielu z nas pracuje zdalnie, większość z nas uczy się zdalnie i wyobraźmy sobie taką sytuację, że nagle potrzebujemy w domu kamery internetowej, a mamy tylko komputer stacjonarny. Odpalamy internet, włączamy polecane kamery internetowe i przeglądamy oferty, a tam zaczyna się od 100, przez 200, 300, 400, nawet 1000 zł i z każdej strony ktoś próbuje wmówić nam, że tak, potrzebujesz tej super jakości albo ta kamera świetnie wpisuje się w design nowoczesnego mieszkania. A ja mówię Ci nie, nie potrzebujesz kupić żadnej kamery internetowej, bo kamerę spełniającą potrzeby większości użytkowników nosisz przy sobie na co dzień w telefonie komórkowym. Chyba będę miał minusa u sklepów internetowych. Cześć, ja jestem Paweł i dzisiaj uratuję Cię od wydania kilkuset złotych na kamerę internetową. Witaj na Smartful Ideas. Przygotowując się do dzisiejszego poradnika, sprawdziłem dla Was kilka rozwiązań w internecie, które pozwalają właśnie zamienić telefon komórkowy na kamerkę. I spośród nich, no, jak dla mnie bezapelacyjnie wygrał program Iriun, którego prostota wdrożenia, że tak powiem, bije wszystko inne na głowę. I na stronie domowej tego programu widzimy, że jego użycie będzie wymagało od nas po pierwsze zainstalowania aplikacji na naszym komputerze, a po drugie zainstalowania aplikacji na naszym telefonie. I tutaj również widać to, że program Iriun możemy używać zarówno na komputerach z Windowsem, jak i na komputerach firmy Apple, jak i na komputerach z zainstalowanym Ubuntu. Do tego jeśli chodzi o telefony, to aplikacja działa zarówno na telefonach z Androidem, jak i na iPhone'ach. My oczywiście ściągniemy sobie, najpierw zainstalujemy sobie aplikację na nasz komputer, ściągniemy sobie plik instalacyjny dla Windowsa, szybko sobie go zainstalujemy. Instalacja jest tak naprawdę banalnie prosta. Tutaj sobie możemy jeszcze wybrać, ile chcemy mieć tych kamer dostępnych. No my oczywiście sobie wybierzemy jedno, ale jeżeli ktoś chce na przykład mieć dwa telefony podłączone, to sobie może tutaj wybrać. Przeklikamy się szybko przez instalację, tu jest wszystko banalnie proste. I na koniec możemy uruchomić nasz program. Tutaj od razu, tak naprawdę sprawa, jeśli chodzi o komputer, się kończy. Ewentualnie możemy sobie przeczytać, że na razie program nie wykrył żadnego telefonu w sieci i każe nam zwrócić uwagę, czy zainstalowaliśmy i uruchomiliśmy aplikację na naszym telefonie, czego jeszcze nie zrobiliśmy tak naprawdę, oraz tego, że nasz telefon i komputer połączone są z tą samą siecią Wi-Fi. Ale za chwilę, co za chwilę pokażę, nie jest to warunek niezbędny, ponieważ przez program Iriun również możemy połączyć telefon z komputerem przez kabel USB.
Jeśli chodzi o nasz telefon, to ja dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować aplikację na telefonie z systemem Android. No oczywiście instalacja na iPhone'ie będzie tak samo prosta. Jak już widzicie, no należy najpierw oczywiście wyszukać tą aplikację, czyli wyszukujemy aplikację Iriun 4K Webcam. To jest aplikacja, która będzie współpracować z aplikacją zainstalowaną na naszym telefonie. Ja już mam ją zainstalowaną, więc ją sobie od razu otworzę. Tutaj telefon nam mówi tak naprawdę to samo, co mieliśmy napisane na komputerze, czyli upewnić się, że są w tej samej sieci, upewnić się, że aplikacja jest włączona na telefonie i tak dalej. Klikamy sobie, możemy sobie odznaczyć, żeby nam tego więcej nie pokazywał. Klikamy dalej. I tutaj ja już pewnie, o, widzę już swój monitor tak naprawdę. I tu jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Ja mam teraz połączony mój telefon z komputerem za pomocą kabla USB i tutaj będzie jedyna trudność w tym wszystkim, że musimy włączyć debugowanie USB tak zwane. Program nam tutaj, jeżeli klikniemy sobie na tego linka, to program nas zaprowadzi do opcji programisty w naszym telefonie i musimy sobie tutaj odnaleźć, gdzie się włącza debugowanie USB. Włączamy debugowanie USB, telefon nam się przełączy. Ja to sobie zamknę tutaj i od razu nam wyskakuje komunikat, że nasz komputer próbuje się połączyć z telefonem za pomocą USB. Zezwalamy tej naszej aplikacji na połączenie się i wychodzimy z opcji. I już widzimy, że teraz na ekranie naszej aplikacji tego komunikatu o debugowaniu USB nie ma. Nasz komputer od razu połączył się z aplikacją. Jak widzimy, ja już tutaj <laughs> widzę jakby swój monitor w ekranie. Także przejdziemy sobie teraz do opcji. Klikamy sobie tutaj na to narzędzie w prawym górnym rogu i mamy do wyboru zmianę orientacji ekranu z pionowej na poziomą. Do tego możemy sobie wybrać kamerę. Jeżeli mamy w telefonie więcej niż jedną kamerę, na przykład z przodu, z tyłu, do tego mamy na przykład kamery szerokokątne, to będziemy tutaj mieli więcej niż dwie pozycje. No ja jak widać mam w telefonie 4 kamery, bo mam kamery szerokokątne z przodu i z tyłu. Możemy sobie to zamienić. Ja sobie zostawię tak jak jest na razie. Wracamy dalej. Możemy sobie ustawić autofokus. Do tego możemy sobie ustawić automatyczne wygaszanie ekranu. No to jest jeden z małych minusów tej aplikacji, ponieważ do działania ona musi być cały czas na wierzchu i ekran telefonu musi się cały czas świecić. Dlatego tutaj no, aplikacja nam daje taką możliwość, że będzie, jeżeli nie będziemy korzystali z telefonu, a będziemy mieli włączoną aplikację, to będzie nam trochę przyciemniało ekran i dzięki temu będzie nam mniej pochłaniało to baterii.
Do tego kolejnym małym minusem tego programu jest to, że raz na jakiś czas podczas naszej konferencji na naszym ekranie, na tym, co pokazuje nasz telefon, kamera, pokazuje się małe logo programu Iriun. I żeby je usunąć, no musimy wykupić program, wersję Pro tego programu, która kosztuje 20 kilka złotych, jeśli dobrze pamiętam. No ale myślę, że na potrzeby takiej zwykłej telekonferencji albo udziału w lekcjach to nie będzie niezbędne dla nas. I to by było na tyle, jeśli chodzi o aplikacje i opcje. A jeszcze zapomniałem o jednej opcji. Możemy sobie włączyć latarkę w naszym telefonie. Jest tutaj guzik i możemy sobie przerzucić na przykład widok do góry nogami, jeśli chcemy obrócić telefon. Jak widzicie, ustawiłem już sobie telefon na stojaczku obok mnie. On już jest tak naprawdę moją kamerą internetową. Jeszcze teraz wrócimy sobie szybko do naszego programu, bo jak widzicie, połączył nam się ładnie z telefonem. I tutaj kolejną opcją, która nam się aktywuje, możemy zmienić sobie rozdzielczość, w której telefon będzie wyświetlał nasz obraz. No tutaj należy pamiętać, że im większą rozdzielczość ustawimy, tym będziemy mieli niestety większe opóźnienie w przesyłaniu informacji pomiędzy telefonem i komputerem. No możemy sobie nawet ustawić Full HD, ale ja sobie tak dla wygody ustawię troszeczkę mniejszą rozdzielczość. I teraz na szybko pokażę Wam, jak skonfigurować poszczególne najpopularniejsze programy do telekonferencji. Zaczniemy sobie od Skype'a. Ja się tutaj połączę szybko ze Skype'em. Przejdziemy do ustawień, dźwięk i obraz. I jak widzimy, nasza kamera Iriun jest tutaj widoczna jako jedno z urządzeń, które możemy sobie wybrać do obsługiwania naszych połączeń. Tak samo będzie na przykład z Zoomem, to będzie kolejny program, który sobie sprawdzimy. Odpalam Zooma, przechodzę do ustawień, przechodzę do ustawień wideo i tak samo Iriun Webcam jest tutaj widoczne jako urządzenie oddzielne podłączone. Możemy je sobie wybrać i dołączyć do telekonferencji z podglądem wideo. Zapomniałem Wam powiedzieć o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, bo oprócz tego, że nasz telefon możemy ustawić jako kamerę internetową, to również możemy wykorzystać wbudowany w niego mikrofon. I tutaj na szybko chciałem Wam pokazać w obu programach do komunikacji, które prezentowałem przed chwilą. Oprócz tego, że ustawiliśmy sobie kamerę, możemy jeszcze zejść i ustawić sobie mikrofon. Tutaj też nasz Iriun Webcam jest dostępny. No niestety ta jakość jest dużo gorsza, ponieważ telefon jest w pewnej odległości od nas i będzie wyłapywał całe echo. Możemy to sobie ustawić, jeżeli nie mamy mikrofonu zewnętrznego.
Tak samo sytuacja wygląda w Zoomie. Wchodzimy w opcje i tutaj, przechodząc do zakładki audio, możemy sobie ustawić mikrofon jako Iriun Webcam i on również będzie działał jako nasz zewnętrzny mikrofon, który mamy wbudowany tutaj w telefonie. To by było na tyle. Parę stówek w kieszeni. Jeżeli Wam się ten materiał przydał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. No jeżeli Wam się nie przydał, to też zasubskrybujcie i zostawcie łapkę w górę. A jeśli znacie jakieś inne dobre programy do zamiany telefonu komórkowego w kamerę internetową, to dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawy Waszych doświadczeń i cześć!